Powiem o troszkę innym testowaniu, mianowicie gdzieś ja od ponad 10 lat działam z WordPressem, a od kiedy po raz pierwszy zainstalowałem jakiś WooCommerce z Elementorem, to trochę zacząłem się interesować też jakby performance'em, więc pod kątem jakby wprowadzania różnych nowych feature'ów w projekcie, tutaj będzie takie małe jakby case study. Więc szybka taka agenda. Najpierw opowiem, jak zlokalizowaliśmy wąskie gardło w projekcie. Później, jak zaplanowaliśmy koncepcję, która w teorii miała nam ominąć to wąskie gardło. Jak przygotowaliśmy wszystkie komponenty do przeprowadzenia testów. Zaplanowaliśmy cały eksperyment, który zweryfikuje, czy nasz feature w ogóle zadziała. No i finalnie rozjechaliśmy się z założeniami o ponad 15 sekund, tak? <laughs> Więc zapraszam, tak. Pierwsza faza, czyli jakby jak stworzyliśmy sobie problem, to może opowiem. To jest taki większy projekt, gdzie my staramy się w tej chwili zmienić aktualny sklep internetowy, przepisać go, przerzucić jakby na WooCommerce'a. No mamy tam bardzo dużo różnych problemów, między innymi jakby jednym z bardzo istotnych punktów tego projektu było to, żeby funkcja kluczowa jakby dla biznesu została odwzorowana w naszym WooCommerce, czyli żeby każdy klient w naszym sklepie mógł mieć osobne ceny, tak? Te ceny jakby <laughs> warunkiem obecnym tego, jak to działa w tej chwili, mogą być prawie że dowolnie ustawiane przez handlowców i to jest jakby w związku z tym, że to jest taki duży sklep, gdzie głównie są transakcje B2B, jakby to był podstawowy warunek biznesu. No problem polegał na tym, tak, że obecne jakby rozwiązanie działa, jest olbrzymi taki system połączony ERP i CRM, gdzie ci handlowcy mogą sobie wejść, każdego klienta jakby per płatnik, ustawić mu na jeden tam z tych 2000 produktów jakby dowolną cenę, tak? Później jakby user jest jeszcze przypisywany do płatnika, czyli do jakby większej, powiedzmy takiej encji, czyli na przykład firmy, w której pracuje, tak? I taki mikroserwis cały zwraca nam jakby cenę per user i podaje to na taki headless front, który w tej chwili działa. No i powiedzmy, że mamy tą bazę około gdzieś tam 2000 produktów, tak? To przechodzi wszystko przez cały ten nasz mikroserwis, sprawdza, czy klient był zalogowany, przypisuje. No i dzięki temu finalnie jednemu klientowi pokazuje na przykład cenę X, a innemu na przykład tam cenę Y, tak? No problem, że niestety Taki wariant kompletnie jakby nie gra z podstawową jakby architekturą cen i bazy WooCommerce. No więc my tutaj z naszym takim małym zespołem, gdzie tam pracujemy przy tym projekcie, zaproponowaliśmy jakby biznesowi przejście na troszkę bardziej jakby dynamiczne reguły, czyli na przykład użycie jakby rabatów per klient lub na przykład przejście na jakieś grupy produktowe. To jeszcze argumentowaliśmy, że oprócz tego, że nam jakby to ułatwi temat w WooCommerce, że dzięki temu jakby handlowcy, jeśli wbiją jedną cenę na sztywno, tak, to na przykład za rok, jak cena na produkcie się podniesie o 100%, to ta cena dla klienta nie zostanie stara, tylko dynamicznie się również zwiększy, tak? No więc jakby takie proponowane rozwiązanie naszej architektury Wo było takie, żeby zrobić jakieś ogólne progi na przykład procentowe, jakiś rabat ogólny, no i uprościć to na przykład jakby zarządzanie tym przez wprowadzenie na przykład rabatów na kategorie produktowe. Dzięki czemu jakby w bazie WooCommerce'a mielibyśmy po prostu na przykład cenę tam stałą, powiedzmy tam A, tak, czyli na przykład tam 10 zł, no i jeden klient na podstawie takiej bardzo skromnej paczki o tym kliencie informacyjnej już miałby dynamicznie te ceny jakby wyliczane, tak, no takie mieliśmy bardzo optymistyczne założenie. No niestety biznes nas zweryfikował bardzo szybko <laughs> i kazał przywrócić poprzednią koncepcję, no więc zaczęliśmy się zastanawiać, jak w ogóle podejść do tego tematu, żeby na bieżąco nie strzelać do tego naszego zewnętrznego systemu po kilkaset razy gdzieś tam w tle i nie blokować tego sklepu. A więc jak już wróciliśmy do tej koncepcji biznesowej, to zaczęliśmy się zastanawiać, jak w najprostszy sposób spróbować to pogodzić jakby z domyślną architekturą WooCommerce, tak? No więc ustaliliśmy z dostawcą tego zewnętrznego systemu, że gdzieś względnie wykonalne będzie przygotowanie takiej całej paczki cen per klient, tak? Gdzie będziemy mieli około tam na przykład tych 2000 wyliczonych szybko cen. Później będziemy sobie to procesować w tle i będziemy nakładać cenę promocyjną różnymi filtrami jakby WooCommerce, żeby udostępnić jakby korzystanie z tych lepszych cen promocyjnych klientowi, tak? I gdzieś w tle ten cały proces, który tutaj będzie zachodził, będziemy sobie odświeżać co parę mniej więcej minut, tak? Czyli mamy dalej jakby tą naszą bazę produktową. Przepraszam, tu mamy jakby tą paczkę dla klienta zdefiniowanych cen, tak? Mamy gdzieś ten WooCommerce, gdzie domyślnie na przykład produkt kosztował 10 zł, ale my bierzemy z tej paczki akurat dla klienta. Jeśli on miał akurat niższą cenę, to spróbujemy mu przekreślić jakby tą cenę i pokazać, tak? No i stanęliśmy przed Jednym jakby tutaj problemem na wstępie, tak, że dostaliśmy <laughs> informację, że możliwe, że nam się to uda jakby zrobić, tak? No a niestety na chwilę obecną system jakby zewnętrzny no, nie ma takiego endpointu, w ogóle nie był przewidziany taki endpoint, tak? Do tego firma, która się zajmuje całym tym wielkim kombajnem CRM, ERP, ma gdzieś tam jakby backlog zasypany, no i w zasadzie nie jest nam nawet w stanie <laughs> powiedzieć, kiedy się pochyli nad problemem, tak? W związku z czym nie byliśmy w stanie określić jakby żadnej tutaj realnej daty, kiedy moglibyśmy to wdrożyć i przetestować, tak? No i bardzo jakby bolesne dla nas, czy w ogóle nasza koncepcja się jakby sprawdzi, tak? Więc ponieważ to była krytyczna jakby funkcja systemu i całego tego naszego WooCommerce'a, no to postanowiliśmy obejść te dwa podstawowe jakby problemy, tak? Czyli brak tego endpointa i brak jakby w ogóle planu, kiedy taki endpoint mógłby powstać. Postanowiliśmy przygotować jakby wersję alternatywną i spróbować wyprzedzić jakby tutaj zdarzenia, tak? A więc ustaliliśmy szybko taki plan, napiszemy na kolanie jakąś tam wersję V1, tak, która gdzieś tam będzie zawierała nasze podstawowe jakby założenia, oczywiście to jeszcze bez pełnych interfejsów, bez pełnego logowania, żeby mniej więcej w ogóle sprawdzić, czy cały system nam się jakby na dzień dobry nie zadławi, tak? Później postanowiliśmy, że skoro nie mamy takiego endpointu, to po prostu sobie przygotujemy taki endpoint za pomocą jakby atrapy. <laughs> Za chwilę do tego przejdę. Będziemy oczywiście testować to wszystko na bieżąco, tak? I no, później mieliśmy nadzieję, że cały ten nasz proces zakończy się jakby sukcesem i będziemy w stanie jakby potwierdzić też zamówienie w zewnętrznym systemie rzeczywiście na zmodyfikowany ten endpoint, tak? Więc jakby pierwsza implementacja, którą zrobiliśmy na potrzeby testów, tak, to postanowiliśmy, że sobie odbieramy zwykłą taką paczkę JSON na razie dla klienta w formacie JSONowym. Wykorzystamy sobie na początku Action Scheduler, tak żeby zapinać te akcje, planować ich odświeżanie. Postanowiliśmy na sam początek wykorzystać jakby tutaj wbudowany mechanizm z Woo, a już nie tworzyć nowego. Szybko w tle będziemy robić jakby porównanie cen. Będziemy odrzucać jakby te ceny, które nie zostały obniżone. No i na podstawie tego, co nam jakby zostaje, będziemy sobie to zapisywać w bazie danych, ale także wykorzystywać od razu mechanizmy WP Cache, cache'owania obiektowego, tak żeby w miarę szybciej być w stanie jakby szybciej te wszystkie dane wyciągać, tak? I później na podstawie jakby całości już tych zapisanych obniżonych cen, tak, przez filtrowanie udostępniać te obniżone ceny dla klienta, tak? I w tle cały taki proces co parę minut, w zależności od ważności jakby tych cen, planowo miał zachodzić. No, przygotowaliśmy jakby taką pierwszą wersję tego systemu, także pobieramy sobie paczkę tam cen przykładowych, tak? I tak jak mówię, na podstawie już tych operacji jesteśmy w stanie pokazać klientowi niższą jakby cenę, po której on będzie po zalogowaniu w stanie jakby taki produkt dostać, tak? No więc pierwsze co w ogóle w tych wszystkich jakby pracach, to na bieżąco cały czas staramy się pracować z Query Managerem. Kto jeszcze nie pracował z tą wtyczką, to gorąco jakby polecam. W tej wtyczce w zasadzie wystarczy, że użyjemy dwóch takich linijek dodatkowych kodu, tak? I na bieżąco, tak jak tutaj, moment, jak tu się cofnąć. I na bieżąco to będą te nasze jakby opisy i tu będziemy mieli pomiary jakby czasu, tak? Więc w zasadzie my wychodzimy zawsze z takiego założenia, że jak tylko zaczynamy cokolwiek pisać, to zawsze, jeśli potencjalnie to może wymagać jakiejkolwiek operacji gdzieś tam większej, to staramy się używać tych znaczników i na bieżąco, jeśli to są rzeczy wszystkie związane gdzieś tam z frontendem, na bieżąco monitorujemy i staramy się wyłapywać rzeczy, które gdzieś tam spowalniają, tak? Jakby ktoś chciał, to tutaj ewentualnie jest link do dokumentacji Query Managera. Tam jest też bardzo fajna funkcja do logowania. Jeśli ktoś jeszcze nie korzysta, to gorąco jakby zachęcam, tak? I tu przykładowo jakby widać, prawda, różne rzeczy, tak? To były te nasze jakby operacje związane z nakładaniem cen. Jak widzicie, tutaj one nie mają w zasadzie wpływu na froncie, na budowanie, ale przykładowo inna rzecz, którą gdzieś tam wyłapujemy, tak? Już zwiększa nam gdzieś czas ładowania, prawda, strony o tam na przykład 0,15 sekundy. No, przy jednej funkcji no to może nie ma tragedii, no jak takich funkcji mamy 10, to zaczyna nam się robić jakby 1,5 sekundy i zaczyna nam się robić duży problem, więc od razu na dzień dobry w developmencie sobie widzimy, że jest problem na przykład z taką pojedynczą funkcją, dokładamy jakiś szybki transient, tak, i redukujemy tą dokładnie samą funkcję, prawda, już przy następnym gdzieś tam wyświetleniu do jakichś tam ułamków sekundy, tak. No więc jak już mieliśmy całą naszą implementację jakby sprawdzoną gdzieś tam z poziomu jednego <laughs> użytkownika, to postanowiliśmy przystąpić do etapu dołożenia jakby systemu zewnętrznego, tak? Więc pobawiliśmy się trochę tutaj w kultowego pana Adama Słodowego i postanowiliśmy sobie stworzyć endpoint wyimaginowany nasz systemu, który miał dopiero zostać stworzony dla nas, tak? Tak, mocka. Tylko właśnie tutaj zaraz będę jeszcze temat jakby mocka poruszał, prawda? Stwierdziliśmy, no, że co potrzebujemy jakby listę tych naszych produktów, no, które gdzieś tam mamy w bazie i będziemy musieli na ich cenach pracować, tak? Postanowiliśmy, że sobie postawimy to na zewnątrz na AWS Lambda. Jeszcze tutaj wykorzystywaliśmy taki prosty mechanizm API Gateway, który w sumie de facto akurat tutaj nie był w 100% potrzebny, ale przydaje się, jeśli mock ma być troszkę bardziej jakby skomplikowany. No i w zasadzie do napisania takiego prostego mocka, to przyznam szczerze, że tutaj ChatGPT lub w zasadzie każdy LLM się sprawdza rewelacyjnie. <laughs> Tak? Więc czemu nie mock WP? Po pierwsze postanowiliśmy jakby wyciągnąć to poza testowany system, żeby gdzieś tutaj mieć jakby pełną niezależność, tak, w procesie pobierania tych cen zewnętrznych, nie komplikować jakby systemu, który będziemy testować, dlatego to wyrzuciliśmy poza nasz system. Poza tym no, też jakby postanowiliśmy, że jak przejdzie nasz system testy, to w zasadzie tylko podmienimy URL na już <laughs> dostarczony nam ten endpoint, tak? To było dosyć też optymistyczne. I nie wprowadzamy jakby zmian w samym kodzie naszego WooCommerce'a. Przyjmujemy, że w taki sposób będzie się komunikował z systemem jakby zewnętrznym, tak? Do tego też postanowiliśmy, że jak przygotujemy już sobie takiego mocka dynamicznego, to będziemy mogli go wykorzystywać w przyszłości do dalszych jakby testów obciążeniowych, tak? A więc tu taki szybkie wejście do tego, jak wygląda kod takiej funkcji lambda. Tu akurat sobie napisaliśmy w to Pythonie, ale dostępne są inne języki. Tak jak mówię, deklarujemy w przykładowym LLM-ie, co chcemy uzyskać, jaki ma być format danych wyjściowych. Tu jeszcze podaliśmy mu JSON jakby z tymi ID-kami i w zasadzie 30 sekund później możemy już to podpinać pod ten API Gateway. To działa w ten sposób, że jakby API przyjmuje nasze requesty i nasza funkcja, prawda, oddaje jakby specyficzną tam odpowiedź, tak? Dzięki temu nasza jakby odpowiedź wyglądała w ten sposób, że my podawaliśmy jeszcze dla bezpieczeństwa walutę, podawaliśmy jakby do kiedy ważne są ceny, dlatego już pole kontraktora nie było jakby tam wymagane, więc już to sobie pominęliśmy. I cała nasza funkcja polegała na tym, że on z tych 2000 cen, które miał załadowane, to losowo sobie 100 cen obniżał o tam dosłownie 10%, tak żeby zasymulować jakieś obniżki dla klienta. Tak? Część cen było zerowych w naszym systemie, więc nie do końca jakby to się sprawdzało. Czemu polecam AWS? No bo bardzo łatwo to zdeployować. Tutaj jak widzicie gdzieś całe koszty tej naszej operacji To jakby był API Gateway, który gdzieś tam się zamknął na 11 centach, tak? W przypadku tutaj jakby wywoływania getem można było to nawet pominąć i w ogóle zatrzymać się na pełnym zerze, tak? Nie polecam do jakichś olbrzymich produkcyjnych tematów, ale do takich testów jest super tanie i super przystępne. Także później w naszym systemie mieliśmy już tutaj, to jest widok z panelu jakby WordPressa, mamy klienta, mamy dla tego klienta ważność jakby cen, czy one są świeże, jaki jest ich status, kiedy musimy je odnowić, tak? No i wszystko jakby tutaj te ceny na froncie dla klienta wyglądały świetnie, tak? Więc wypływamy na morze i przygotowujemy load testing jakby z K6, żeby sprawdzić, czy jak damy więcej <laughs> niż jednego użytkownika, to nasz system się nie wyłoży, tak? Jeśli nie pracowaliście z K6, to są testy, które piszemy w JavaScriptie. One mają zachowanie ciągłości sesji, więc tu możemy na przykład wykorzystywać jakby do logowania użytkowników. Bardzo łatwo stworzyć jakby setki różnych tam losowych na przykład zapytań, tak? I możemy też uruchomić sobie to na przykład z chmury Grafana, jest bardzo rozsądny free tier i to zapewnia nam jakby też pełną separację od środowiska, które testujemy. Jak to konfigurujemy? Dajemy tam przykładowo albo jako parametr, albo jako takie defaultowe wartości, na przykład liczbę użytkowników, ustalamy, skąd będziemy z chmury testować, ustalamy na przykład jakieś tam wartości czasowe. Później tutaj podajemy konfigurację naszego testu, czyli tutaj na przykład dajemy stronę, do której będziemy się logować, ponieważ my wykorzystywaliśmy logowanie, stworzyliśmy wcześniej użytkowników z takimi samymi hasłami, ile będziemy, do której strony archiwum będziemy iterować, jakie będą odstępy. No, mamy bardzo dużo możliwości na stworzenie takiego testu, tak? No i później odpaliliśmy, bardzo zadowoleni. Tu był nasz duży błąd, przekazaliśmy do biznesu, że w zasadzie funkcja już działa, jeszcze tylko ją zweryfikujemy testami. Odpalamy sobie pierwszy test. No i widzimy, że niepokojąco coś nam zaczyna rosnąć, a to jeszcze dopiero na małej ilości użytkowników, tak? No jak się tutaj gdzieś zaczniemy przyglądać, tak, tu jest akurat posortowane od najgorszych, no to cały nasz test, gdzie pięknie działał na jednym użytkowniku, skończył się nam tym, że gdzieś jakby ten wysoki percentyl rozjechał nam się o kilkanaście sekund, tak? No i niestety <laughs> ciężko wrócić z dobrą wiadomością. Jak do tego doszło? No, <laughs> nikt oczywiście nie wie. No i co robimy wtedy, żeby szybko cofamy się z powrotem, tylko wchodzimy już na tą instancję naszą devowską, tak? I znowu odpalamy Query Managera. No i co się okazuje, że cały nasz piękny scenariusz To już niepokojąco widzimy, że jakby czas <laughs> generacji zwykłej strony, prawda, jest dosyć wysoki. Jak zaczynamy gdzieś odpalać tego query managera, to już widzimy, że pojawiło się 83 tysiące błędów, tak? Okazało się, że tuż przed testem ja <laughs> niefortunnie zainstalowałem jedną taką wtyczkę jakąś, żeby sprawdzić hooki w motywie Kadence, która nie była aktualizowana od ponad roku i niestety nie była zaktualizowana do PHP 8.4, tak? Więc generalnie tam przyjęliśmy jeszcze <laughs> jedno uproszczenie. Okazało się, że wysypało nam wszystkie nasze testy. Tak, jakbyście mieli korzystać, to akurat z tej wtyczki już kompletnie nie polecam korzystać. Jaki jest tutaj taki morał? No, starajmy się zawsze, jeśli wkładamy dużo pracy w przygotowanie całego scenariusza, przygotowanie, napisanie testów, staramy się jednak no, zachować względną higienę i nie wrzucać żadnych <laughs> rzeczy nieprzewidzianych, tak? Traktujemy środowisko testowe, jakby było środowiskiem jednak również produkcyjnym, tak? Parę rad ode mnie takich, które może pomogą wam jakby w developmencie, no to staramy się testować na każdym kroku, nie czekamy na finalne wersje, tylko jak już mamy kawałek gdzieś tam kodu, staramy się sprawdzać performance nawet tych kilku nowych funkcji, tak? Później koniecznie testujemy to wszystko pod obciążeniem, bo wtedy wychodzą największe kwiatki, tak? To polecam nawet, jak próbujecie doinstalować zwykłą prostą wtyczkę, puścić prosty test, wpuścić 50 wirtualnych userów, żadnego cache'u, sprawdzić, czy wam pójdzie do góry wyraźnie, czy nie. Pilnujemy każdego środowiska, nawet środowisko devowe czy testowe. Tam staramy się zachować higienę i zastanowić się trzy razy, czy zainstalujemy nawet jedną dodatkową wtyczkę i nie idziemy na skróty w testach. Tam nie mówiłem o tym wcześniej, tam przyjęliśmy, ponieważ był jeszcze taki problem z logowaniem przez zewnętrzny system użytkowników, żeby zachować ciągłość środowiska. Przyjęliśmy też takie właśnie uproszczenie, że stworzymy na potrzeby testu tych użytkowników jako administratorów, żeby oni automatycznie byli wykluczeni z tego logowania zewnętrznego, tak? Co wywaliło nam <laughs> kompletnie wtyczką administracyjną nasz test, tak? I także nie chodzimy na skróty, bo później w zasadzie musimy i tak się cofać parę kroków do tyłu. Happy end był taki, że później jak już wyczyściliśmy to środowisko, to nawet pod jakimś większym obciążeniem udało nam się gdzieś tam zejść poniżej 200 milisekund i się okazało, że całe te mechanizmy nawet zadziałały. Dostaliśmy finalnie endpoint od firmy zewnętrznej i na chwilę obecną nawet to działa. <laughs> Także dziękuję.
Zapraszam tu ewentualnie ja czasem, chociaż od dawna akurat nic nie napisałem, czasem staram się coś napisać na mojego bloga. Możecie mnie też znaleźć na sieciach społecznościowych, chociaż ostatnio nie jestem specjalnie aktywny. Także dziękuję bardzo.